Do tej pory y, rzeczywiście sama borykałam się z tą lekką, jak uważałam, wtedy nadwagą y, i wydawało mi się, że po prostu nie ma już sposobów, ponieważ po każdej mojej diecie cud były efekty jojo. Chudłam pięć kilogramów, tyłam osiem, chudłam pięć, tyłam siedem. Y, I kiedy zobaczyłam to, co Konrad robił rzeczywiście rok temu, y, naprawdę myślałam, że to jest, to jest jakaś fikcja, że coś tutaj się dzieje nie tak. Myślałam, że może jakieś żarty sobie ktoś robi, ponieważ nie wierzyłam własnym oczom. Gdybym nie zobaczyła, nie uwierzyłabym, ponieważ obrazek to jednak są to w tej chwili Photoshopy i można wszystko zmienić, a kiedy widzi się żywego człowieka, który traci na przykład sześćdziesiąt siedem kilogramów, jak dzisiaj pani Magdalena, to jest szok. Uważałam, że to nie jest możliwe, że coś tutaj, gdzie tu jest haczyk? Ja szukałam tego właśnie ogonka <laughs> diabelskiego. Okazało się, że nie ma tego haczyka, że są skrzydła, że nie ma ogonka, nie ma rogów. Są skrzydła, bo jest odpowiednio ułożona dieta, są odpowiednie ćwiczenia i to wszystko razem przy suplementach po prostu daje takie efekty. I śmiem nawet twierdzić, że rzeczywiście nigdy odchudzanie w moim przypadku nie było tak lekkie. Pomimo że ja mam okresy przerywane, mam teraz, będziemy robić kolejny jeszcze etap, ale to tak naprawdę nie było trudne. Mało tego, uważam, że ta forma ruchu, którą Konrad proponuje osobom, które się odchudzają, moim zdaniem to mogłaby być forma ruchu dla każdego z nas, nawet dla tych, co się nie odchudzają, jako forma zdrowia, czyli żeby utrzymać fajnie się w kondycji, to tyle trzeba ćwiczyć, co Konrad mówi. To mnie zaszokowało, bo zawsze słyszymy, że to trzeba po dziesięć godzin na siłowni i y, umęczyć się, a ludzie u, o, otyli nie chcą się umęczać, bo nie mają na to siły. Także dlatego Konrad jest aniołem, bo pokazał im bardzo prostą, bo moim zdaniem to jest prosta, ale oczywiście trzeba wiedzieć jaka, prosta droga do sukcesu. Oni robią tylko to, co on mówi i są efekty. Bardzo i naprawdę nie jestem na darmo ambasadorem tej akcji, ponieważ ja pierwszy raz spotkałam takiego człowieka. Miałam trochę do czynienia z różnego rodzaju dietetykami i trenerami. Robi tak wspaniałą rzecz, że naprawdę cała Polska powinna o nim wiedzieć tak naprawdę, ponieważ on ratuje niejednokrotnie nie tylko wygląd człowieka, ale tak naprawdę zdrowie, życie. Niektórzy naprawdę mogliby kończyć na wózkach inwalidzkich przy tak dużej otyłości, gdzie kręgosłupy, stawy, to wszystko nie wytrzymuje. Także ja jestem za tą ogólnopolską akcją bardzo, bardzo, bardzo za. Chcę, żeby w Polsce Konrada Gacę znali wszyscy. Ja rzeczywiście, jak dzisiaj słuchałam te podziękowania, tak nawet uśmiechnęłam się, bo każdy wychodzi, mu dziękuję i dziękuję. No tak, bo po prostu e, ja myślę, że tylko mogą to zrozumieć osoby otyłe, które rzeczywiście potem chudną. To szczęście, które dzięki niemu oni osiągają, to nie, nie można wypowiedzieć słowami. To, to jak ja powiedziałam, ja mogę, dałam mu tego anioła, bo co ja mu mogę powiedzieć? Dziękuję, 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 tak, bo e, Naprawdę ja się po prostu lepiej czuję. Ja byłam dosyć y, pewną siebie i osobą, i silną, i mocną zawsze. Nie miałam z tym problemu, ale odkąd jestem jakby pod opieką Konrada, ja się stałam w ogóle jeszcze jakaś taka, nie wiem, pogodniejsza, weselsza, pewniejsza. E, inaczej się już ubieram, bo mogę sobie na coś tam pozwolić. Także wydaje mi się, że to szczęście, które on daje ludziom, oni wszyscy chcą mu zwrócić. Dlatego tych słów dziękuję tak dużo jest i dobrze. Ja byłam zaskoczona, bo rzeczywiście zrobiłam sobie takie kompleksowe badania i naprawdę lekarz był załamany, w sensie oczywiście żartobliwym. Pani Iwono, pani już do mnie nie przyjdzie teraz. Ja nie pamiętam od kiedy, od czasu spotkania z Konradem, żebym była chora. Mówię poważnie, może jakiś miałam lekki katarek tej zimy, ale w ogóle nie pamiętam, żebym była chora. Myślę, że to właśnie to, że tam już wszystkie te zmiany w organizmie działy się na lepsze i wyniki tylko to pokazały. Pani Magdalena, która ma pięćdziesiąt jeden lat, i o tym powiem, bo to dla mnie był ważny też punkt wyjścia w mojej ocenie, schudła sześćdziesiąt siedem kilogramów i tak sobie pomyślałam, wiedziałam, kto wygra, natomiast to będzie moja właśnie nagroda, ponieważ myślę, że osobom młodym jest dużo łatwiej znaleźć motywację. Na przykład, nie wiem, młoda dziewczyna chce wyjść za mąż, czy no cokolwiek to by było. Jeszcze całe życie przed nią. W Polsce jest troszeczkę tak, że po czterdziestce, a czasami po pięćdziesiątce, to już się mu macha ręką, to już się mówi, już nie warto, a dla kogo, a po co. A ta kobieta po pięćdziesiątce dla siebie znalazła motywację. Dla mnie to jest coś wspaniałego. Ona powinna być takim wzorcem, pokazywać wszystkim kobietom, które już nie robią nic ze sobą, już gdzieś, niestety powiem nieładne słowo, zapuszczają się, bo uważają, że w tym wieku już nie trzeba robić. Powinny popatrzeć na panią Magdalenę i robić to, co ona. I tak mi zaimponowała, sześćdziesiąt siedem kilogramów. Pięć czasami ciężko zrzucić, prawda? A to jest sześćdziesiąt siedem kilogramów, także stąd moja nagroda dla pani Magdaleny.